14 września i czytanie karty dnia z Talii Droga Duszy autorstwa Konrada Hojana. Niedziela, 14. Co dzisiaj dla nas? Książę. Książę to reprezentant rodziny królewskiej, czyli wysoka energia, wysoka wiedza, powinna być wysoka etyka i wykształcenie. Jak połączyć księcia z wiedzą? No cóż, on jest jeszcze młody. On niesie w sobie bardzo młodą wiedzę. Miej świadomość tego, że nie wszystka wiedza, która do ciebie przychodzi, jest wiedzą ugruntowaną, taką z korzenia. Może być też tak, że wiedza, którą dostajesz, jest nową wiedzą, młodą wiedzą, przed chwileczką odkrytą, ustanowioną i usystematyzowaną. Czy to oznacza, że ta wiedza jest zła? Nie. Nawet jeśli nie ma jeszcze konkretnych doświadczeń i opracowań naukowych, spójrz w to dla siebie i poczuj, czy jest to dla ciebie dobre, wspierające. O czym mówię? Jeśli przychodzi do ciebie informacja, sprawdź ją, ale bez odrzucania jej zaraz na początku, tylko dlatego, że jest kontrowersyjna. Bądź otwarta, tak zwyczajnie, na siebie i na świat, bo młody książę może zaprowadzić cię w zupełnie nowe dziedziny i spojrzenie na życie. Tego ci życzę. Z miłością, Katarzyna Hojan.